Myślę, że to depresja.
Mam depresję.
Pieseczkowi lepiej? Nie strasz mnie, dobrze? Jesteś tylko małym, brzydkim psem. Myślisz, że się przestraszę kaszanki, która udaje psa. Kochanie. Budź się, obleśna pokrako!
Piosenka radiotelegrafisty. Ti ta ta ti ti ta ta ti ta ta ti ti ta ta, a trzeci, co był głupi, poszedł do łączności.
Nazwiemy to kasa ubezpieczeń pewnych absolutnie.
W skrócie kupa.
Klub, noc, nocny czar, w nocnym klubie ty i ja, ja to men, świnka ty, jutro rano otrzesz łzy.
Wow, wow, świnko, nie płacz, wiesz jak
To tak jak Anglicy, Francuzi, Czesi, Austriacy, Mongołowie, Meksykanie, Masajowie.
Göring.
Tak, mein Führer?